Wjeżdża kurwa danie główne.
A teraz to.
Czekaj, jeszcze masz przecież Argentynę.
A co to jest?
Argentyna na koniec.
Dobrze.
A to co to jest?
Okej.
I Makulet, opowiadaj.
To teraz? No.
No, to jest e, box sezonu dwa trzy dwa cztery. Tutaj z takich e, mocnych dropów jest do trafienia Lucas Estevao, który aktualnie gra w Chelsea. E, To tam jest właśnie do trafienia, z, on był chyba w Palmeiras, grał wcześniej, jeżeli się nie mylę, to może mnie ktoś poprawić, bo nie pamiętam. No jest Lucas Yamala, poza tym Ronaldo,
To Panini.
i jeszcze dodatkowo Messi. No mocna tu jest lista zawodników.
pięć czterysta?
pięć czterysta, tak. I tu może być jeszcze buklet i fragmenty butów albo sznurówek do trafienia. No to jest top of the top, jeżeli chodzi o Panini. To jest to samo, co otwierał.
Dobra, mogę to otworzyć normalnie?
Tak, tu sobie to. A tu masz ogólnie, wiesz co, musisz przeciąć, bo z boku masz plomby. Z jednej i z drugiej strony są plomby.
A za ile box?
pięć czterysta.
Przypomnij jeszcze. Okej, to już taki poważny.
Tak, to już jest mocny segment premium.
Dawaj Jamala, kurwa, się ucieszysz chociaż.
No coś by mogło syknąć, kurwa.
Te...
Bo teraz aż
A, coś, coś już powinno
Kurwa, ten
przysypało, to teraz...
być.
Gerard fajny, chuj, że tani, ale w chuj się cieszę, że go mamy. Fajny, fajny.
No Gerard był dobry, ale tam te, te kolejne nie syknęły.
I ten Terry jeszcze fajny.
Więc teraz jest czas, żeby coś kurwa dało, no.
Kurwa, ten też dojebanie wygląda.
O kurwa, no.
Też fajnie wygląda ten box, no.
Jak oni to
O!
W ogóle stanąłem bandura na głowie, żeby
pakują, jebańce.
No.
ci to ogarnąć, bo to miało przyjechać po nowym roku, ale obdzwoniłem pół Stanów Zjednoczonych, żeby tą paczkę ogarnąć. Ale nabita jest ta paka, to są cztery plomby, tu sobie bandura
Kurwa, człowieku, tu masz tą, jak to się
Fajnie to
nie poradzisz.
nazywa?
wygląda.
Jak to się...
Tu są cztery plomby, ba- musisz, musisz coś podciąć.
Weź jakiś nożyk.
Plomba, jak ten, jak jest na szlugach, jak to się nazywa, co jest?
Yy, ta, kurwa.
Banderola.
Nie, inaczej to się nazywa.
Banderola się mówi.
Yy, yy, nie, to jest
Nie.
Banderola jest na
kurwa ten.
Akcyza.
alkoholu, ale...
Akcyza.
Akcyza, jak akcyza, no.
No to
A,
No to...
banderole to są.
ale banderola to się...
Ale poczekaj, bo jeszcze masz dwie, to są cztery.
Czekaj, ale...
Poczekaj, bo mi się ręce trzęsą.
Banderola?
I teraz tak, żebyś nie zepsuł zabawy, jak teraz tak, to jeszcze jedną nie przeciąłeś, jeszcze jednej nie przeciąłeś.
Zara. Nie, nie, przecz... A, no faktycznie.
I tu jest tylko takie jedno?
Tak, i w środku jest siedem albo osiem kart.
O kurwo.
Nie no, banderola to jest dobre określenie, sprawdziłem, kurwa.
No to jest banderola, no.
No tak.
Ale akcyza to nie jest jakiś taki bardziej oficjalny, taki ten?
Ale akcyza to jest podatek, kurwa.
Nie. Banderole w nawiasie znaki akcyzy.
Dobra!
Jak ty nitro nie wiesz, co to jest brutto netto, co ty gadasz?
No.
Jak to się otwiera?
Dobra, i teraz dobrze otwierasz jakby.
Kurwa, nie przeciąłem czegoś.
Kurwiłem się teraz.
Ogólnie to są bardzo mocne te plomby, więc jak czegoś
Się nie wkurwiaj.
Już cię Ines wyjaśniła akurat.
nie dociąłeś, to nie, nie ma opcji, żebyś to otworzył.
Dobra. Co teraz?
No.
Co mam robić?
Kurwa, to mocne szczerze.
Co mam robić? Co mam robić?
E, No, podnieś to wieko do góry przede wszystkim, powolutku, żeby ci się karty nie wysypały.
<laughs> Ja pierdolę.
Przede wszystkim to otwórz. Patryczku, spokojnie.
Dobra, zasłonię to. Czekaj, zasłonię to.
I teraz byś musiał przełożyć to, żeby te karty się wysunęły, ale tak, żebyś sobie nie zepsuł zabawy i nie widział ostatniego dropa, wiesz, o co chodzi?
Star Warsu.
Czekaj. Wyciągam je tak. Na rękę.
Spadła jedna, nie żartuję.
Kurwa, bo tak chcę to zobaczcie, tak mi się srać chce, dawaj.
To sraj w gacie, kurwa.
Nie, nie wytrzymam.
Cisz spokojnie,
No, to tak, tak, tak.
To jest telefon i do kibla idź przecież.
japczan. Musisz...
<laughs> I one są pionowo. O, tak są, no. No i dobra, pierwsze dwie to są bazówki w limicie, a potem...
Han Solo!
Najpierw masz dwie karty limitowane.
Okej. Ja chyba do góry nogami.
Do góry nogami jest w ogóle. Ale to była Declan Rice, mi się wydaje, że to chyba był na dzień dobry.
Pokaż, pokaż.
Nie, Kai
Nie,
Paweł.
Havertz, okej.
Kai Havertz.
Awers.
Kai Havertz, no. W limicie do dziewięćdziesięciu, do sześćdziesięciu.
sześćdziesięciu. Jedziemy.
To może być City albo Argentyna.
Albo Lazio. A, jednak.
Do dwudziestu pięciu.
Ale Alvarez do dwudziestu pięciu.
Ej, Julian Alvarez. To spoko.
Bardzo... Oj, tak nie, tak tego nie odkładaj.
A co, jak mam to odkładać na ziemię, kurwa?
Wiesz co, weź z powrotem najwyżej tego pudełeczka to pakuj, wiesz.
Jak ja wyjebałem to pudełko właśnie.
<laughs> Bo te karty, te karty jak dropną coś dobrego, to mają bardzo spore value, więc...
No, no i tyle. Dobra, bankieri się, spokojnie, możesz tak
Dobra, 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 już, już.
Dobra, i teraz będą hity, teraz będą hity, teraz już będą hity.
kłaść.
Hit Casino, jedziesz.
Podpis.
Autograf.
Fabio Cannavaro.
O!
Podwójny.
Kurwa, złota piłka,
Dual!
Wow, dual!
stary.
Maldini Cannavaro do piętnastu!
A ty.
Co to zna-, co to znaczy?
Wow!
Maldini jeszcze?
Co to znaczy? Mam się cieszyć, mam się
Maldini! Ej!
Czekaj.
cieszyć!
Tak, weź to gdzieś
Ej!
O
schowaj w coś,
To są
kurwa.
schowaj to w coś.
Stary, to to w magnetyk
legendy, to są
Chłopie.
spakuj!
legendy, kurwa, człowieku!
Teraz to uważaj, bo
Kurwa,
Ale
Chłopie, najlepszy obrońcy, kurwa.
moment!
zajebisty!
Najlepszy.
Pakuj to, kurwa, to są legendy, człowieku, ciężkie!
O kurwa.
Ale zajebisty, jeszcze włoski!
Chłopie, ale ci dało.
Wow, ale to siedzi, ale
Ręce mi się
Mal...
zajebista jest ta karta.
cieszą.
No Cannavaro jest mocny akurat.
Maldiniego to się wszyscy bali, człowieku.
No a Cannavaro złotą piłkę wygrał dwa
To tu, to tu się zmieści?
Uważaj, Patryk, uważaj.
To jest dobry? Dobry?
No to tak, do stu trzydziestu, do, nie, do stu trzydziestu to jest sto trzydzieści?
To? Nie wiem, kurwa.
Do piętnastu tam chyba było, nie?
To?
Tak, do piętnastu, bardzo dobra jest ta karta, to jest dual.
Nie.
Piszą widzowie, że czterysta pięćdziesiąt funtów podobno poszła.
To?
Kurwa, ej, zajebista, tak szczerze, Maldini.
Mam.
Nie, no ale double podpis jest mocny, kurwa, fajnie to wygląda.
A tutaj są jeszcze dual, e, czyli sorry, cztery autografy jeszcze tu się mogą dropnąć.
Kurwa.
Nie,
To jest to?
Co ma teraz zrobić?
no to fajne, ale to serio, to ciężkie legendy są, nie?
To jest bardzo poten-, nie, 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 paluchem, nie!
Ty jesteś, kurwa, pojebany?
A czym mam to kurwa schować?
Paluch, paluchem po
Kurwa, Patryk, byś to starł jeszcze,
Bo ty to możesz
autografie.
człowiek, jesteś taki
Ale czemu
rozmazać!
To jest, a to jest on card?
po czym to?
Z bokiem, kurwa, weź to.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Nie no.
Za mało prawie.
Jesteś jebany debil.
Buklet!
Gareth Bale!
Ale Bale,
Gareth Bale buklet!
Bej!
Gareth Bale!
zobacz! Pogromca Kariusa!
Kurwa.
Co?
Skup się, skup się, skup się, skup się teraz.
Gareth Bale z Tottenhamu!
Obróć, o, i to jest buklet, to jest książka, to się jak książkę otwiera.
Ja pierdolę. Aaa!
Jaka
<laughs>
Jaką
książka?
Ja
książkę
Zaraz, kurwa,
pierdolę.
otwiera?
morda, morda mi! Czekajcie, dajcie to zamknąć! O kurwa.
Ale emocje, kurwa.
I to jeszcze z Tottenhamu, kurwa, chłopie.
Ale te podpisy...
To jest...
A te dwa podpisy co są, to jest tak, że oni się na tym podpisali, czy to jest
O.
To jest na stickerze, to jest na stickerze, ale to, co on teraz trzyma w ręce, to on się na tym podpisał.
przeklejony jakby podpis?
Zaraz zobaczycie.
Co ty pierdolisz, Bale?
No.
O!
To się jak książkę otwiera, obróć to.
No.
Kurwa, książkę?
Patryk, wiesz, jak się książkę
O kurwa.
No,
otwiera?
O, dokładnie tak i weź to otwórz.
Patryk, no właśnie mówiłem, że on nigdy w życiu książki nie otwiera, to skąd ma wiedzieć, jak to otworzyć, kurwa?
O
Zobacz, Bale,
Wow!
kurwa!
Jakie dojebane.
kurwa, ma!
O kurwa.
Ale zajebisty! I teraz słuchaj, ja s- przewidziałem, że coś takiego się może stać, aczkolwiek już widzę oczami wyobraźni komentarze, że ci dałem sprzedane boksy, ale ja tobie włożyłem taki wielki magnetyczny holder specjalnie na to. Weź to przepakuj od razu, żeby się nic z tym nie stało.
A dziwne w sumie.
Bo przewidziałem, że może coś takiego się wydarzyć i spakowałem takie akcesoria
Czekaj, bo mu rąk brakuje.
Aha, ciekawe.
specjalne pod to.
Dobra, jadę dalej, jadę dalej, jadę dalej.
Dziwne w chuj, szczerze.
Nie, spakuj to!
Czyli jak zwykle.
No poczekaj, no kurwa.
Ja pierdolę,
Ba.
Ustawione boksy?
znakowany boks.
To są naprawdę value rzeczy, przyjacielu.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
I banderole nakleił, kurwa, żeby niby legit było, no nieźle. Sześć banderoli, kurwa.
Ta.
Kurwa.
Ja na TikToku się wypowiem na ten temat, kurwa, tylko
Dziwne.
No.
zobaczę.
Myślę, że dzisiaj dobrze będzie, jak odpalę.
O.
Ciekawe, że akurat on trafia.
Aha, ciekawe, że otwiera znowu.
Tak się otwiera, tak?
Tak, no.
To wierzy gościom, co promują lootboxy.
Ta. Fajnie.
O, Larsson!
Ej, tam jest z Barcelony kto?
Ej, kurwa, pokaż!
Henrik Larsson!
Ale poczekaj, bo ty to wyginasz, zaraz to urwiesz.
Kurwa mać, nie widzę nic, bo zasłaniasz jeszcze, kurwa.
Henrik Larsson z Barcelony.
O kurwa, legenda!
Legenda Szwecji. No.
Jestem spocony, jestem mokry, jestem mokry.
Legenda Celticu, ale zajebiście.
Ja to jestem mokry, jak patrzę, co się dzieje.
Ile masz tych Immaculate'ów? Tych boksów?
Trzy.
No ile byście chcieli, tyle mogę załatwić.
Nie ty, kurwa, człowieku, nie rób na mnie biznesu, tylko się pytam, ile on jeszcze ma.
<laughs>
<laughs> Marketing.
Dobra, Larsson.
I akurat mu takiego boksa wysłał, patrz, i jeszcze ma od razu już przygotowany autograf, no.
O kurwa.
A, a, ty, a ty byś kurwa krzynówka dostał, nie?
Ciekawe.
Ta.
Co ja mam z tym zrobić?
No, na razie to odłóż, ale to też jest dobra karta.
Wypierdol to szybko.
Kurwa! Poczekaj.
No kurwa, nie panikuj, Patryk, nie panikuj.
Ale dojebany ten Bale, że
Czemu sobie nie przygotowałeś tych
Kurwa,
otwierany taki.
boksów?
to samo jak żeś wczoraj, kurwa, na jajka grał na Faceicie było do chuja.
Poczekaj.
Z tymi łapami twoimi jebanymi.
Folika, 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 folika.
Sebastian, mam nadzieję, że my dzisiaj gramy w C S A.
Gramy. Dobra, jadę next. Odkładam go do foliki zaraz.
Nie wiem, nie wiem.
Tak, do fo- Uuu.
Barela.
Valera, Varela.
Barella.
Koszuleczka.
Koszulka, bo chuj wie co tam. Bo to nie wiem, czy to koszulka, czy to mogą być spodenki, czy nie?
Chwila, kurwa, człowieku, muszę.
Jak to jest?
Ja muszę.
E, tutaj są koszulki.
Okej.
A potrafią być jakieś spodenki na przykład?
Ale mogą być, tak jak wspominałem na początku openingu, fragmenty butów, czyli na przykład może być wycięty cały but z meczu i włożony w kartę, albo może być wycięty, jak są sznurówki, to jest wycięty cały tak jakby język z buta razem ze sznurówkami oprawiony w kartę, ale to wtedy jest chyba jedna taka karta na całą paczkę i to jest tak wielkie, że to od razu wiadomo, że to jest to.
O kurwa, to dojebane.
Natomiast nam się tego sznurówek mi się nie udało trafić, ale fragment buta to trafiliśmy. E, sto trzydzieści.
Okay. <laughs> Kurwa, włożycie włosy znowu.
sto trzydzieści.
Dobra, dobra.
No i człowiek za ten podpis, kurwa, złapał tylko za ten
Leci.
Ja pierdolę.
podpis.
O, jakiś frajer.
E, kto to jest?
No chuj wie, kto to jest.
Nie wiadomo.
Ajax.
Heidinga.
Dobra, chowam ich. Tu.
Jakiś gej.
Dobra, mocne, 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 mocne.
No przepotężny był to box. To się, ten dual mocny i ten Gareth Bale z Tottenhamu fajny.
Ale to są kurwa emocje. Stary, to jest zero szpili, dwa numery. A to, to nie ma... A to, ja to rzucam i tam nie ma emocji.
Yeah.
A tu jest dobrze, fuj, jestem mokry jak świnia. Ja się czuję, jakbym zajebał co najmniej połówkę człowieku w, w, na meczu, nie?
Czyli dwa numery.
Dobra.
No tak jak mówiłem, no my jutro za sto koła robimy opening, nie?
Nie no kurwa, wyszli, ja chętnie to kurwa zobaczę. Ale nie, o,
A skąd ty kurwa masz na to pieniądze?
No. Skąd ja mam te pieniądze? No to jest opening m- klientów moich, tak?
widzów, no on breaki robi.
E, Oni kupili u mnie boksy, ja im sprowadziłem i jutro robimy personala z tego Dynasty, co Mergani otwierał trzy boksy, no to my pięć takich otwieramy, nie?
Ja, ja tego Dynasty to trzeba kupić, to trzeba doinwestować. Ja odłożę trochę, będę od, długo będę odkładał, ale odłożę, bo to trzeba zajebać.
I...
Jak tam masz jedną kartę.
Ej, a właśnie, bo widziałem ostatnio takiego, y, taki post, że ma być jaki, mają być karty z Pucharem Ligi Mistrzów, czy coś takiego?
Zgadza się, jest, jest, jest wydana specjalna karta Jude'a Bellinghama z Realu Madryt, jeden na jeden, którą oprawili e, fragment Pucharu Ligi Mistrzów.
O piłki, o piłki.
To kurwa?
Tak, opiłki, tak, że jak oni ten puchar szlifowali, to te opiłki razem e, z luto, nie wiem jak to się, zespawali i oprawili to w kartę, więc jest tak do
Tak.
Kurwa, mać.
trafienia i ona będzie od w kolekcji na nowy rok wydana.
Kurwa, ludzie, czy wy kumacie, że tu nie chodzi o pieniądze, kurwa.
Okej.
Ja mam, ja bym mógł, kurwa, siedzieć tutaj co najmniej, kurwa, a nie będę gadał. Mógłbym sobie, kurwa, siedzieć teraz na, na kolacji z Cristiano Ronaldo, kurwa, tu nie chodzi o pieniądze, tu chodzi o to, żeby, kurwa, trafić, kurwa.
Aha, aha.
Mógłbym siedzieć na kolacji z Cristiano Ronaldo?
Jak Cristiano, Cristiano Ronaldo, Cristiano,
O, o co ci o co to kurwa
O czym ty gadasz, kurwa?
Okej.
No to spytaj się, kurwa, spytaj się, jak był na Narodowym na walce.
było? Nie wiem.
Nawet nie widziałeś.
jak Cristiano Ronaldo cię ostatnio wyzywał na Instagramie.
Na Narodowym był na walce twojej?
Ja z Messi... Ja miałem czeku beef z Messim, kurwa, wpisałem mu komentarze. Dobra, zakrywam to.
Czemu masz kurwa koszulkę Barcelony kurwa na sobie?
Bo, kurwa, jestem za Lewandowskim, wspieram polskich piłkarzy, polską piłkę nożną, kadrę.
A.
To jest fajne.
Oj, wy...
Kadrę.
Obrzydliwe.
wy... Dobra, wypierda.
<laughs>
Wspieram kadrę w koszulce Barcelony.
<laughs>
<laughs>
Rozgłos.
O.
Wyciągłem, nic nie wiem, nic nie widzę, nic...
Wyciągłem.
<laughs>
Dobra, jedziemy.
Ja.
O kurwa.
Ty kurwa już cię kopnął.
No dobra, dwie bazóweczki, a potem gruba jazda.
Dobra, to...
Kogo my tu mamy?
Mudzin?
Caicedo z Chelsea chyba?
Frajer.
Tak.
Frajer, chuj.
Thomas Müller.
O, Müller! Thomas Müller.
Müller spoko.
No to na ile? Na czterdzieści.
No.
No ale to...
Najlepszy kolega
Bayern
Dobra, i
Robercika.
we have y,
autografy.
Idziemy autografy.
Lewandowski.
Lewy!
O kurwa!
Robercik!
Robert
Lewy koszulka, what the heck?
Wow, jeszcze, wow, ale zajebisty!
Pięknie!
Ile, na ile, na ile?
Ale
Nowy,
czterdzieści dziewięć.
zajebisty!
O to chodzi!
nowy,
Jeba cię nitro, ty kurwa paruwo, kolegę mojego dropnąłem, kurwa.
Ale ten Lewandowski jest przepiękny, gratuluję.
Ale on kurwa nawet nie wie, że istniejesz, kurwa, jakiego kolegę.
Ja gąba tak to lata słucha przed meczami.
Jak kurwa mi lewy Witek zajeżdżał kurwa na meczu, on wie chłopie, kto to jest bungee.
Ja pierdolę.
Dobra, Van Dijk, wypierdalasz.
Bo nie mam tych kartoników już chyba.
Co?
Yy.
Van Dijk wypierdala.
Nie no, tego gnoja biorę. Co to, to kurwa jest?
No, zrób, to nie jest głupi pomysł akurat. Wywal, wywal tego i wielkiego Roberta tam możesz włożyć faktycznie, no.
Ale fajne jeszcze, że dwa kolory są.
Tak, to jest fajne, a jeszcze trzeba przeczytać, czy to jest match worn, czy player worn, czy ogólnie autentyczna.
No. Tak.
Trzeba, to jest na odwrocie.
No ale jest jeszcze następna karta, jeszcze następna. Ja będę go wkładał i już będziemy likować? Chuj.
No tak zrób, no.
Ej.
O, Ferran Torres!
O, Torres.
Kurwa, to też mocno, to już
Torres, Torres.
U.
legenda.
Z Hiszpanii, autograf koszulka.
No Torres y, z Hiszpanii. Szkoda, że nie z Liverpoolu.
Ja myślałem, że Fernando na początku ogólnie. Pomyślałem, jak zobaczyłem, jak zobaczyłem Torres, to mam tylko Fernando.
To nie jest Fernando.
Czekajcie, bo tego muszę gnojka tu.
To jest ten, który wy, wygryzł tego dziadka, kurwa, ze składu.
A czekaj, a to nie... Aha, bo to jest, kurwa, ja usłyszałem Torres, ale patrzyłem na telefon, myślałem, że mówicie o Ferran... tym.
Fernando.
Yy, Fernando, no, z, z Liverpoolu i potem jak w Chelsea grał.
Do dwudziestu sześciu. Schowamy go, schowamy go.
A to ten, kurwa, gadzina jebany.
Lecimy dalej.
Czego gadzina?
Dobra, chuj.
Vinicius. A nie, to
No tu Fati,
Jakoś nie
ten Ansu Fati.
Ansu
przepadam za nim.
Fati.
Fati, ajajaj.
Dobra, chuj z nim.
Ansu Fati.
Wielka nadzieja, kurwa, Barcelony była.
No była, tak, to prawda.
Nie, bo ja na telefonie sprawdzałem,
Arda
O
O, Arda Güler.
Güler!
usłyszałem Torres.
kurwa!
Co to jest?
Zajebiście, kurwa, Arda Güler!
Kto to jest?
To jest Turek, Turek, taki ta talenciak, talenciak.
Turek. No, Turek zro-, to jest dobra karta ogólnie, to jest dobra karta, jego koszulka.
Talenciak z Realu.
Pickford.
O, ten jest cel.
No.
Fordzik, klasyczek.
A.
On podobno z Bartonem tam robił coś w Anglii, więc weź go wyżej.
No bo kurwa, jak słyszysz y, Torres, to myślisz Fernando, a nie kurwa ten balans jebany.
A to nie jest Fernando? Ja
Nie, ty, ty nie wiesz, jak on
<laughs> Ja.
pierdolę.
wygląda, kurwa?
Ja.
Fernando to miał takie włosy blond, blond, kurwa.
Ja w telefon gapiłem akurat.
Ej, ej, to widać, że, że w
Dłuższe, taki był przystojniak jebany.
No.
chuj kibicujesz Lewandowskiemu. Ten Ferran Torres to go składu, ze składu wypierdolił dwa miesiące temu.
Ty kurwa. Weź.
Kontuzja była cisza.
Kurwa, koniec już. Ostatni i, i koniec. Nie, no to jest...
Chłop Gülera wyjebał i chuj.
No.
Co?
Ja jeszcze mam je, nie? Jak co?
Gilera?
<laughs>
<laughs> Chuj z tym Gilerem, kurwa, twoim.
Nie no, Güler fajny jest.
Kurwa.
Ta to go złam, jak jesteś taki kozak.
Nie, nie róbcie tego.
Chciałem to zrobić od razu.
Oj, teraz się zaczyna, cio.
Nie no, nie rób tego, nie, nie zrób tego.
Nie rób te-, Ej, ale czekaj, czy to nie jest w ogóle fragment rękawicy bramkarskiej, ten Pickford?
Tak jest, teraz zobaczyłem właśnie.
No poczekaj, no przecież to jest bardzo dobry hit. Pokaż.
W rękawica!
Kurwa, jak dobry Pickford.
To jest rękawica
Jebać go.
Ujebał już to?
bramkarska. To jest bardzo rzadkie.
Posmyrał paluchem.
Ale ujebany już jest.
Tak.
Ja teraz na to zwróciłem uwagę, bo tak... Ale odwróć jeszcze tylko.
Jest.
Odwróć tą kartę.
osiem euro.
Wow.
<laughs>
Bardzo rzadki jest ten temat.
Dobra, kurwa. Chuj z nim.
No.
Kurwa, te foliki zajebane bym rozjebał, nie?
No bo złe używasz, wziąłeś te fiki?
Nie wiem, kurwa.
Jak któraś ta z, z tych kart dzisiaj dostanie P S A dziesiątkę, to będę w ciężkim szoku, nie?
No Lewandowski ma na to szansę, bo się udało o niego szybko zadbać.
Nie no, to nie ma szans na to.
O, czekajcie, mam dupa.
I, i tam jeszcze ten y, dual auto w miarę ma szansę.
Setki czy jakie to są? Poczekaj, mam setki.
Fik.
A to są setki?
Fik.
Marlboro setki goldy.
Tik.
Poproszę.
Coś Bandura schudłeś chyba.
<laughs>
<laughs> Ta koszulka tak leży, jakbyś piłkarzem był, kurwa.
Bo, wa-
Kurwa!
bo walkę ma po nowym roku, wiesz? Formę robi.
No nie mogę schować!
Kurwa, schowasz tą kartę w końcu, człowieku?
Patryk, po... Patryk, pokaż bokiem, jak teraz wyglądasz, proszę cię. Pro...
No, no dobrze wygląda akurat, zobacz.
Nie, to jest lepiej, było gorzej.
Ty!
On tam piłkę ma, on
Dobrze.
Daję radę, daję radę ten Ozempic.
ma piłkę tam.
No, zobacz. Ale ma, ale na hub to się rozwija, panowie, no
Ozempic, kurwa.
Ja,
Chyba też się wpierdolę na
nieważne to jest, tak?
No,
teleki.
ja, nigdy, ja nigdy nie widziałem tak rozciągniętego loga Spotify'a, kurwa.
Ozempic.
<laughs>
A.
Ja pierdolę.
Wygląda jak trybuna na Camp Nou, kurwa. Tam też jest takie logo wyjebane wielkie.
<laughs>
O kurwa.
Fati, jak chuj z tym Fatim, kurwa. Kogo on obchodzi?
No Ansu Fati to był nadzieja kiedyś.
To ci...
No to był taki Jamal sprzed czterech lat,
To
O.
to się
ćpun.
No ale kontuzję łapał cały czas.
rozjebał potem.
No niby w Monako teraz coś tam się z nim
Ćpun, kurwa.
Nie, strzelił sześć bramek i wrócił na ławkę i go nie chcą kupić.
dzieje pozytywnego. No właśnie. Miał pięć minut w Monako, nawet dwie i, i nie wyszło dalej.
A mi...
No szkoda, Ansu Fati, a Ansu Fati to jest taka historia z nim w świecie kolekcjonerskim, że bardzo dużo ludzi straciło na nim kasę. E, To wam powiem, bo bardzo dużo ludzi inwestowało w jego karty te rookie, tak jak teraz w Yamala, bo były bardzo mocno pienie-, no na rynku to były ogromne kwoty.
Hypowali, hypowali go, no.
Bardzo mocne kwoty były za Ansu Fatiego, jeżeli chodzi o karty rookie. Bardzo dużo ludzi poinwestowało w to w ogóle swoje pieniądze, no a potem Ansu Fati się połamał i...
Ej, dobra. Miałem gdzieś nóż i nie wiem, gdzie jest.
Ej, ale ogólnie też widziałem na przykład y, takie karty, bo ja tym N B A bardziej gdzieś mi tam wyskakuje i na przykład taki Luka Doncic, który dalej utrzymuje formę i dalej jest kotem w N B A, to na przykład jego karty jakieś kiedyś rookie kosztowały po czterysta tysięcy dolarów, a teraz już są po pięć dych, że to tak podpadało.
Zgadza się. Nawet po stówę dolca, nie?
No, tak.
O, czterysta tysięcy dolarów?
Za jego karty były tak, chodziły po tam czterysta, po pięćset tysięcy dolarów i teraz
Nawet no.
A czemu tak?
na przykład, no nie wiem właśnie, nie wiem, nie wiem, nie wiem czym to jest spowodowane, bo jakby Luka
Co to kurwa jest, stary?
Ale były z podpisami i ten?
Doncic od początku, tak, tak, tak. Od początku jakby w N B A dowozi i cały czas dowozi i teraz jest jednym z najlepszych zawodników w lidze, jakby w ogóle nie miał spadków form i tak dalej.
Tak, no.
I cały czas zajebiście gra, a na przykład wartość poleciała tak w dół, że i od czego to jest zależne wtedy?
Może od trendu jakiegoś.
Wiesz co, no najlepszym przykładem jest chyba Ja Morant, tak? Yy, miał bardzo mocne value card, bardzo mocne inwestycje były prowadzone w świecie kolekcjonerskim, jeżeli chodzi o Moranta, natomiast no wrzucił pewne, pewne zdjęcie na Instagrama y, z
No to on to tak, to on se sam tam spierdala.
Dobra, chuj z tymi
pewnym przedmiotem, z
A co
Ja Morantem.
pewnym przedmiotem
on wrzucił?
On wrzucił z bronią.
i po tym fakcie wszystko, wszystko się wywaliło, nie?
Z bronią. Ja pierdolę.
Z bronią dostał zawieszenie i go tak trochę...
Bo z kartami, z kartami ogólnie kolekcjonerskimi zawodników, nieważne czy to piłka nożna, czy koszykówka, czy tam jakiś baseball, zawsze chodzi o to, że jak zawodnik w realnym życiu się sprawuje na boisku i poza boiskiem, no to to ma jakąś taką realną wartość też w odzwierciedleniu kart jakby na, na
Bo Pokemony bezpieczniejsze.
Tak, fajnie jakby Mbappe komuś zajebał,
markecie, nie?
Pokemon ci nic nie odpierdoli.
to bym se kupił.
Dobra.
Dobra, jedziesz.
Dobra, co my tu mamy?
Lokonga.
No to akurat do skipu.
No to chyba też.
Morgan, Morgan Rogers w, w Rukasie! On teraz bardzo dobrze gra w Aston Villa. Dobrze widzę, to jest Morgan Rogers?
Ta, ta.
Tak.
To on teraz nam w One of One ostatnio się dropnął, ale to, co on aktualnie robi w Aston Villa, to jest, to, to jest bardzo dobra karta.
Oj.
To jest bardzo
Ktoś, kto nie żyje.
Dobra.
dobra karta.
Uwaga. O kurwa. Gumararares.
Guimaraes. Też ma bardzo dużo
Chuj mu w dupę.
Ja też.
fanów Guimaraes.
Chuj mu w dupę.
No, okej.
<laughs> Bo go nie znam.
<laughs> Dobrze, Marlin, właśnie.
Weź zmasz ten podpis, kurwa, zmasz to.
Dobrze, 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 dobrze.
Chuj mu w dupę.
Zmasz to, weź ten podpis, kurwa,
Podpisz się ty,
Dochodzi, kurwa, weź tego,
nataraj.
weź ty się podpisz
skipuj tego
Chuj mu w
na tym, kurwa.
frajera.
dupę, chuj mu w dupę.
Oho.
A pierdolę.
Co to?
Chiesa.
Chuj mu w dupę.
No.
O, Chiesa jeszcze z Juventusu, no aktualnie zawodnik
No i Seba, Seba ma,
Koszulka.
Liverpoolu.
Seba ma koszulkę Juventusu.
Podrzyj tą koszulkę, kurwa, tutaj.
To Sebastian, dla ciebie. Karta.
Ale kurwa, Juventus to niech dadzą Del Piero, kurwa,
Del
No jest
człowieku, a nie do
Piero.
Del Piero tutaj, też jest Del Piero.
chuja. Del, Del...
O kurwa.
Scalvini?
Tego też jebać, bo nie znasz.
Ojeba, ojebali nas na pieniądze w tym boksie.
<laughs>
<laughs> A tu Messi zara.
O, co to jest?
Kane.
Harry Kane.
Harry Kane?
Harry Kane w Shadowboxie, fajny.
Harry Kane.
Czym?
Ale co jest? Tam on jest tło ma jakieś, czy co? Czy co to jest taki po prostu?
Tak, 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 on jest jakby nałożony na to. Oj, tu jest drugi taki sam, Nicolo Barella.
Barella, no.
Bo to są koszulki ich z, z tych.
Czy to jest,
O kurwa, ale cię zruchało.
Ale mnie.
czy to jest taki duży fragment koszulki, tak?
Tak, zgadza się, tak.
Oj, ciężka sraka ten boks.
O kurwa.
Osrali mnie.
No ten box był
Co? Co?
Tragiczny.
tragiczny.
Co się stało?
A ile on kosztuje?
Czekajcie chwilę.
Ale Morgan Rogers był dobry.
Osiem koła.
Morgan Rogers to naprawdę była dobra karta.
Ło.